W progu Twojej świątyni parafialnej, na mszy świętej, którą za chwileczkę będziesz odprawiał jako prymicyjną w naszej wspólnocie. Ciebie, Twoje kapłaństwo oddajmy w opiekę Maryi Niepokalanej.
Czcigodny księże prymicjancie, przybywasz księże, witamy cię wszyscy, i starsi, i młodzież, i dzieci. Na twarzach zebranych w ten dzień uroczysty radości nam promień zaświeci. Bo błogosławić będą kapłańskie, poświęcone twoje ręce, i tym, co dzisiaj bardzo szczęśliwi, i tym, co cierpią w udręce. I Słowem Bożym nakarmisz dusze stęsknione prawd świętych i spojrzysz na nas Twym dobrym wzrokiem, promiennym, uśmiechniętym. Księże prymicjancie, wiesz, że Cię kochamy, że Cię tu radością szczerą otaczamy. Od dziś Ty się stałeś na wieki kapłanem, wielka Twoja godność, bo idziesz za Panem. Na Twych dłoniach spoczął Jezus, Stwórca świata, o służ Mu najwierniej, jak najdłuższe lata. Niech na Twoim niebie miłość Boża świeci, a tego Ci życzą i starsi, i dzieci. Więc my zebrani tutaj wszyscy, z całej naszej parafii, za dzień tak piękny Bogu dziękujemy i w ręce Pana Boga Twe życie ofiarujemy. Szczęść Boże.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Mówcom. Mowa jego była tak silna, że przy, przyciągnęła najprostszych ludzi, od których nie trafiały słowa żadnych ówczesnych mówców. Jego mowa była tak przedziwiająca, że pasterze przyszli je oglądać, a nie słuchać. Prośmy, moi drodzy, na chwilę Najświętszą Maryję Pannę, a która to słowo zachowywała w sercu, abyśmy i my mogli je zobaczyć, abyśmy, abyśmy te słowa mogli do serca przyjąć. Sprawiedliwy Hiob, opierając się pokusom zniechęcenia, wypowiedział te słowa. Wiem, że Odkupiciel mój żyje, a w ostatni dzień powstanę. Szczątki moje skóra od, odzieje i ciałem swym Boga zobaczę. To właśnie ja Go zobaczę, moje oczy ujrzą, nie kto inny. Moje nerki już mdleją z tęsknoty. Widzimy w tych słowach to pragnienie wielbienia Boga zmysłami ludzkimi.
Yy, moi drodzy, no, będziemy, będziemy się modlić za naszego ojca Atanazego, żeby to kapłaństwo, które dziś rozpoczyna, było dla niego wspaniałą przygodą życia wraz z Jezusem Chrystusem i tak jak Bo to niezwykle jest, że prymicje odbywają się w nastroju Bożego Narodzenia. Zwykle to się dzieje na wiosnę, kiedy przyroda budzi się do życia.
Następny obrazek przedstawia egzekucję świętego Fra- księdza Francisco Vera, czyli tego kapłana, który jest obecny w filmie również Cristiada, w pierwszych, w pierwszym, w pierwszych momentach tego filmu, który, jeśli ktoś nie widział, polecam. To, co mi się bardzo spodobało na tym obrazku, to to, że podczas gdy na filmie zrobili z tego kapłana w czasie właśnie rozstrzelania trochę takiego mistyka patrzącego w, nie, w niebo i roz, roz, właśnie rozmyślonego, natomiast na tym, na tym zdjęciu jest niesamowita powaga, którą się widzi na jego twarzy, jakby nieustanną godność kapłańską, którą zatrzymał aż do, aż do śmierci. Pewnie taki spokój, którą czekał na ten, na ten moment. I również moją intencją było to, żeby właśnie po to zaprosić was do modlitwy właśnie o moją wytrwałość, wytrwałość w służbie kapłańskiej i, i w świętości kapłańskiej aż do śmierci.
Czcigodny Ojcze, Ojcze misjonarzu, jesteśmy bardzo szczęśliwi, że na naszej małej ojczyzny, gminie Żórawinie, dziś po raz pierwszy odprawił mszę świętą prymicyjną ojciec misjonarz. Dziękuję, drogi ojcze misjonarzu, za Twoją wytrwałość, za tą odwagę, którą musisz pokonać, bo przecież będziesz służył Bogu i nam ludziom. I życzymy Ci z całego serca, jako mieszkańcy naszej małej ojczyzny, obyś był zdrowy i zdrowie Ci dopisywało w służbie. Jak najdłużej służył Bogu i nam ludziom.
Chcemy zapewnić o modlitwie całej naszej parafii, której tu przedstawicielami jesteśmy, i podziękować za to, że wybrałeś taką trudną, ale piękną drogę życia. Życzymy dużo zdrowia, dużo opieki Matki Boskiej i zapewniamy o naszej modlitwie.